Cześć, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i miło mi Was przywitać na najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce. Jeżeli Ty jesteś nowy, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dołącz do naszego kanału, bo nie mało brakuje nam do miliona subskrypcji. W zasadzie zostało jakieś 100 tysięcy, więc mam nadzieję, że uda jej się wbić w najbliższy miesiąc i mam nadzieję, że Ty, tak dokładnie Ty, w tym pomożesz. A w dzisiejszym odcinku przyprowadzimy chorą psychicznie osobę, którą mieliście już okazję poznać na imprezie. Chodzi mi stricte o fankę. Dowiedziałem się od niej kilku rzeczy, bo cały czas do mnie wydzwaniała, cały czas chciała przyjechać, spotkać się z Hubertem. Ona zwariowała na jego punkcie, w sensie jest chora psychicznie i dodatkowo zwariowała na punkcie dredziarza, czyli tak jakby kombo, rozumiesz?
To znaczy, że jest po prostu pierdolnięta, stary.
No, nie chciałem tego po prostu mówić, no ale skoro powiedziałeś to za mnie, no to no tak, no jest chora, dlatego wydaje mi się, że powinniśmy...
Dlatego chcemy uprzykrzyć dzień dredziarzowi, tak?
Nie, po prostu za to, że się nachlał wczoraj i za to, że był w stosunku do nas wszystkich niemiły.
No spał do godziny 16, czy tam 17 nawet, więc no...
No i wczoraj po prostu nie udało nam się nagrać filmu, więc dzisiaj po prostu się na nim zemścimy i przyprowadzimy tą osobę. Jeżeli ty jeszcze nie kupiłeś mojej płyty, to możesz ją kupić na kamerzysta.store wraz z opaską. O, oj. Oj.
Ojej. Tego miało nie być.
Tego miało nie być. Cóż, jedziemy po nią na dworzec, bo umówiłem się z nią. Ta osoba jest naprawdę chora psychicznie, jest po prostu, ma żółte papiery, no także nie pozostaje mi nic innego. Jak zaprosić Państwa do oglądania. Stary, przyjechaliśmy tu i ja powiem ci, że nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
No zobaczymy generalnie, nie?
W sensie ona jest nieźle No, <laughs> ja się jej boję, szczerze, po ostatnim ja się jej boję.
Znaczy, wiesz co, ty się nie powinieneś bać, tylko dredziarz bardziej, nie?
Mimo wszystko.
Chociaż dredziarz zasługuje za to, co odwalił wczoraj, że filmu nie nagraliśmy przez niego, no... O, właśnie widzę, samotna taka, jejku.
Opuszczona, biedna.
Ja się boję, nie? Ja się boję, zaraz ona się na ciebie rzuci, czy co?
Nie, na mnie nie.
Uważaj, nie?
Cześć, Ada.
Gdzie jest dredziarz? Gdzie jest dredziarz? Dawaj mi dredziarza, gdzie on jest? Czemu ty tu w ogóle przyszedłeś? Ja chcę dredziarza.
W sensie, my się dogadywaliśmy. <laughs> Laska, my się dogadywaliśmy, ja miałem przyjść po ciebie, mieliśmy pojechać dopiero do niego.
No to chodź szybko, idziemy, dawaj!
Ale Laska, ja ci muszę wytłumaczyć, o co chodzi. Ja nie wiem, czy jej w ogóle będziemy w stanie wytłumaczyć, o co chodzi w filmie.
Dobra, wystarczy, że jej dredziarza pokażesz, reszta sama pójdzie.
Dawaj mi dredziarza.
Aha, czyli po prostu chcesz dredziarza, tak?
No tak, a po co ja tu przyjechałam? Co ty myślisz, ja do ciebie tu przyjechałam?
No nie, nie przyjechałaś dla mnie, przyjechałaś dla dredziarza, ale chciałem ci wytłumaczyć, na czym będzie polegać film, ale ja widzę, że ty na poważnie jesteś chora.
No właśnie. Ja w ogóle jaka chora w ogóle, człowieku, ja jestem bardziej zdrowa niż ty.
Mhm. Dobrze, chodź, pojedziemy do dredziarza. Idź, idź, idź. W ogóle się z nią nie da dogadać.
Dobra, stary, nieważne.
No ale stary, no widziałeś, no chciałem normalnie z nią pogadać, ona od razu gdzie jest dredziarz.
No widać, że w konkretnym celu przyjechała.
A co ty tam oglądasz?
Wózki dla dzieci, będę miała z dredziastym dziecko, zobacz jaki piękny wózek, ja biorę. Super, no nie?
Co?
Ale to co, nie wiem, coś zaszło między wami na imprezie? Jesteś w ciąży, czy co?
No jeszcze nie, ale będę i będziemy mieli dziecko i właśnie patrzę wózki. Fajnie, no nie?
Aha.
W sensie z dredziarzem, tak? Będziesz w ciąży.
No, a nie z tobą przecież.
No, przecież wiadomo, że nie ze mną, no. Ja nawet bym nie chciał, no ale...
Dobra.
<laughs> Na pewno byś nie chciał, kamerzysta?
Na pewno bym nie chciał, ale dredziasty pewnie będzie chciał.
<laughs>
On powiedział, że jesteś cudowna, tak powiedział, że jesteś cudowna i że...
Naprawdę? Serio?
I że już planuje rodzinę.
Tak, już planuje rodzinę.
Ja pierdolę, wiedziałam, że jest idealny. Boże, on jest po prostu wspaniały, ja pierdolę.
No, powiedział, że chce rodzinę z tobą założyć, że bardzo ciebie kocha i że jesteś cudowną dziewczyną.
Boże.
Tak, że będziecie mieli duży dom, pieska
Duży dom.
Wiem.
i tak dalej, i tak dalej.
On jest bogaty, nie?
Taki bonus, fajny. Gdzie on jest?
Dobra, weź daj mi spokój, dziewczyno, proszę.
Ale spokojnie, spokojnie.
Ty jesteś jakaś nie... Dobra, jesteś zdrowa, tak, jesteś zdrowa dziewczynka, tak, zdrowa, tak? Zdrowa dziewczynka. Zaraz, zaraz
Dobra dziewczynka, tak?
Dredziasty, gdzie jest dredziasty?
<laughs> puścimy.
Gdzie jest dredziasty?
Chcesz swego kochanka, to będzie twój mąż?
No, oczywiście, że tak!
Tak? Twój mąż?
Ojciec twoich dzieci, tak?
Tak, jesteś normalna? Jest tak, jesteś normalna. A, on
Ojciec jej przyszłych
To
będzie mieć przesrane.
dzieci, tak?
dostałem do dredziastego już, proszę, proszę, proszę.
No to chodź, zaprowadzimy cię.
Wiolka, co masz taką krzywą minę?
O, cześć, hello, co tam?
Co masz taką krzywą minę? O, co robisz na obiadek?
A, chłopski garnek, a...
Dredziasty, gdzie jest dredziasty?
Dredziasty pojechał i przyjedzie dopiero za godzinę, bo pojechał na miasto.
Tak, po co jest dredziasty?
Słucham?
Ale po co jej dredziasty?
No bo się zakochała w dredziastym, co ty nie wiedziałaś, Wiolka?
A to ty nie wiesz, słuchaj, kochana.
A przecież ostatnio tak na niego nie zareagowała, jak był.
Jak nie zareagowała?
No to mało wiedziałaś, że tak powiem.
No właśnie, mało, mało chyba zwracałaś uwagę na to, co ona robiła.
A czekaj.
Nie oglądałaś poprzedniego odcinka?
Dobra, już wiem.
Wiesz, ja i dredziasty tam.
Bo sama była przejęta dredziastym.
A no tak, on mi mówił, że coś tam mu się spodobało, ten...
<laughs>
O, jaki on jest słodki, wiedziałam.
Tak. Kamuś chyba musimy porozmawiać, co?
Nie, nie musimy porozmawiać.
Tak.
Poczekasz sobie na dredziastego, tak?
Tak?
Godzinę mam na niego czekać.
No.
Słuchaj, on...
Jaka godzina?
Może pokaż jej pokój.
Masz przed sobą całe życie z dredziastym.
O, może jej pokażemy pokój dredziastego.
To powybieram w tym czasie wózki dla dzieci, jakieś ubranka śliczne.
Okej, dobra.
To tutaj, to tutaj!
Co tutaj?
Zrobię z nim tutaj dziecko. O, mój kochany. Boże, Jezu, jaki bałagan, ja mu to posprzątam, ja mu to posprzątam. Na pewno się ucieszy, jak mu posprzątam. O, mój kochany. Już, już, ja to sprzątam mojemu kochanemu, to jest mój przyszły, kurde, mąż.
Ej, stary, może to była zła decyzja jednak.
Nie, czemu? Chyba nie jest jakaś agresywna w stosunku do nas, więc...
Ja agresywna nigdy w życiu.
Znaczy, nie chodzi o to, ale... No stary, no.
To jest jego piżamka. O Boże, dlaczego w tym dziewictwo?
Że co, stracisz?
Dziewictwo?
Dziewictwo?
Tak, czekałam na mojego dredziastego.
Ale ty go znasz dopiero od paru dni.
No to co z tego? Czekałam na niego całe życie? To jest mój książę z bajki.
Aha, książę z bajki. Okej, dobra. I w tym chcesz stracić dziewictwo, tak?
Tak, jakiś problem?
Nie no spoko, możesz sobie tracić dziewictwo nawet na torach kolejowych, jeżeli byś chciała. Mi to bez różnicy jest, gdzie stracisz dziewictwo i w jakich ubraniach.
Super, wyjdę to ubrać.
Aha. Chyba wiedzieliśmy, na co się piszemy.
No w sumie masz rację, nie? Kamerzysta.
Wiolka, ale ty chyba nie jesteś zazdrosna, co?
Ja o niego powąchaj. No powąchaj.
Ładnie?
Czekaj, kamerą powącham. No dobra, dobra.
Powiem ci, że... A ty nawet nie powąchałeś.
No kamerą powąchałem.
Nie, ładnie, naprawdę, ładnie.
No tak, czuć to na cały dom.
Wiola, powiem ci, że ostatnio naprawdę dobrze gotujesz.
A wiem, widzisz?
W sensie jest progres.
Może do MasterChefa mnie weźmiesz, co?
Nie no, MasterChefa to raczej...
Myślałeś.
No byś się przebiła wszystkich.
Byś wygrała od razu.
Raczej bym ciebie nie dał, bo byś potruła ludzi, nie? Ja mam podniebienie z kamienia, także to mi będzie smakować.
Ale jakoś mi ludzie jadą i...
Powiem ci tak, Jola, nie jest to złe. O, przyszedł. Nie jest to złe, nie jest to dobre.
Ej, i proszę mnie nie obrażać. Proszę mnie nie obrażać, ja nie jestem o nikogo zazdrosna.
Dredin, siema.
Dredinku, słuchaj, mam dla ciebie mega niespodziankę. Tak, ostatnio się nachlałeś.
Tymi paluszkami ostatnio za dużo dotykałeś. Mnie proszę nie dotykać.
Dobrze, ostatnio się tak nachlałeś, w sensie wczoraj, no wiesz jak się skończyło, ledwo co na nogach stałeś. Nie nagraliśmy wczoraj filmu, więc dzisiaj postanowiłem cię po prostu...
Dać ci niespodziankę.
Ukarać, tak?
Nie ukarać, po prostu dałem ci niespodziankę.
Znowu chcecie ukarać, tak? Ja codziennie mam kary przez was.
Piękna dziewczyna czeka na ciebie w pokoju.
O, piękna dziewczyna. Ja już znam te piękne dziewczyny. Nie chcę żadnej dziewczyny.
Piękna dziewczyna czeka na ciebie w pokoju.
Nie chcę żadnej... Słucham? Przepraszam, słucham? Ktoś znowu wchodzi.
Już ci nawet posprzątała w pokoju.
Ostatnio zaprosiliście jakąś obcą osobę.
Posłuchaj, nie obcą osobę.
A ogólnie nie miała się w co ubrać, co nie? No to tam jej pożyczyłam twoje ciuchy.
Czeka na ciebie piękna,
Ostatnio zaprosiłeś obcą osobę, teraz znowu zapraszasz obcą osobę, która dotyka moich rzeczy,
piękna dziewczyna. Spodoba ci się, ale...
Ale ty już znasz tą osobę, to nie jest obca osoba.
Jak znam to? Przestań, nie dotykaj. Odejdź, no.
Znasz tą osobę.
I to dość dobrze.
Znasz tą osobę. To jest piękna kobieta,
Proszę cię bardzo.
Blondynka, blondynka.
pełna, rozumiesz, pełna wyrafinowania, pełna...
Kolejna, tak?
Ale piękna.
Ale...
Znasz ją.
Ja mam dosyć tych niespodzianek kamerzystów.
Piękna, piękna dziewczyna, naprawdę.
Nie, może być nawet modelką, nie obchodzi mnie to.
Dredziarz? Boże, Boże, dredziarz! Chodź, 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 zrobimy sobie dziecko.
Ła, ja zrobiłem tatuaż! Ała! Tatuaż tu robiłem! Ała, boli mnie, co ty? Jakie dziecko?
No dziecko ze mną sobie zostało.
Ale no, nie, no, dobra, to ja idę, znaczy ona idzie, tak?
Nie.
Ale jak to?
Wyprowadzamy cię stąd. Tu, to jest mój pokój, tak? Nie możesz tu wchodzić tak i mnie dotykać i wchodzić tutaj.
No, co?
Weź, czemu masz na sobie moją piżamę? To jest moje, to są moje rzeczy. Jesteś nie...
To twoje, to i moje.
Słuchaj, nie, to jest moje, nie twoje.
Ale no...
Ten pokój też jest mój, to jest moje, nie twoje.
No nie, chodź, zrobimy sobie dziecko, mamy mieć dzieci, już brałam imiona i...
Możesz stąd wyjść? Weź.
Ale...
Dredziarz, zostań ze swoją dziewczyną, no
No.
Weźcie, wyprowadź.
co ty?
Dobra, zostawmy ich samych może, co
Chyba jej nie... Właśnie.
Jak zostawmy ich samych?
kamerzysta?
Wyprowadź.
Tak, no.
Bawcie się dobrze.
Tak.
Weźcie ją.
Ale ja nigdzie się nie
Ja nie mogę.
Bawcie się dobrze.
wybieram.
Dredziarz, spokojnie, po co się tak denerwujesz?
Ale nie, oni tylko tak hałasują, bo robią dziecko. Tak głośno.
Czemu mi to robisz? No
No zrób te dziecko, dredziarz!
jakie dzieci? Ja mam 18 lat! Żadnych dzieci! Żadnych... Wiedźma jakaś, nienormalna! Ała! Ała! Nie dotykaj! Ała! Co ty robisz? Zostaw moje włosy!
No chodź, Boże, chodź!
Zostaw moje włosy!
Ja mam dzieci!
Ała! Kamerzysta!
Co ty sobie wyobrażasz?
Zostaw! Nie dotykaj! Zaraz stąd wyjdziesz, zaraz cię wyprowadzę.
Ja stąd ja się nigdzie nie wybieram.
Bo ci krzywdę jeszcze zrobię przez przypadek.
Krzywdę?
Tak!
Krzywdę chcesz zrobić?
Jaki ukochany!
Stary grubo, nie?
Grubo, no, cholernie.
Kamerzysta, no!
Nie da się jakoś tego na klucz zamknąć?
Zostawcie mnie! Do domu normalnie nie można wrócić!
Jakie krzyki? Ja żadnych krzyków nie słyszałem. Wiolka.
Słyszałeś, słyszałeś. Ty bardzo dobrze słyszałeś.
Żadnych krzyków nie było, ty tam sobie po prostu wymyślasz.
Co ona tam mu robi?
Nic nie robi, po prostu kochają się.
Dziecko.
Chcieli sobie zrobić dziecko.
O, jaka zakochana para.
Jej, będzie dziecko!
Co, zadowolony dredziarz jesteś? Fajnie ci, nie?
Tam są drzwi. Oła! Oła! Tam są drzwi.
Dziecko!
No tak lubi chyba, nie?
No, chciałabym mieć z nim dziecko.
No dredziarz, chyba nie wyrzucisz.
Będzie dredziarz junior!
W ogóle się nie cieszę. Nic się nie cieszę i nie będę się cieszył. Po co ją sprowadziłeś? Po co?
Ale ty rozumiesz, że dziewczyna chce dla ciebie dredy zrobić?
Po co to robisz? Po co ty to robisz? Powiedz mi.
Ale typiara chce dla ciebie dredy zrobić.
Co z tego? Wiesz, ile osób ma dredy? To nie jest żadne wow, że ktoś ma dredy. Powiem ci tak, słuchaj, to jest twoja wina. Dlaczego ją tu przyprowadziłeś?
Jak to? Ja tu mieszkam!
Co ty tu robisz? Mieszkasz, tak?
No tak z tobą, ale nie mieszkam.
No, nie mieszkasz, zakładaj buty, weź. Mam ją wyprowadzić. Ale z czego ty się głupio cieszysz? Te uśmieszki do kamery są zbędne w tym momencie. Robisz mi znowu pod górkę.
Ale ty nam wczoraj zrobiłeś pod górkę.
Ale to nawet mi jest jej szkoda i ją wywalać aż. Słuchaj, musisz...
Czemu ty jesteś dla mnie taki niemiły? Ja chcę z tobą mieszkać. Wiesz, dlaczego ty mi to robisz?
No, dredziarz chyba...
Dredziarz!
Dredziarz, spokojnie, niech koleżanka zostanie.
Ty jesteś już to prosto, jaki cham po prostu!
Coś ty narobił.
To ty narobiłeś, ja narobiłem? Ja sobie nie życzę takich sytuacji, takich rzeczy.
Właśnie, zrób coś!
Ale przecież
Ja ją jeszcze teraz się wpakowałem w jakieś bagno. Jestem w domu od kilku minut i już są takie sceny, takie rzeczy. Ile jestem w tym domu? 7 minut? 7 minut? Ja mam już uspokajać jakąś dziewczynę, bo do mnie przyszła?
Dredziarz, przytul ją! Musisz to teraz zrobić, tak to załatwiłeś ją, to musisz ją tak zrobić.
Po co to robisz? Po co mi to robisz? Po co jej to robisz? To wszystko twoja wina.
Dobra, idź tam, dredziarz.
To co, ja mam ją teraz pocieszyć?
I coś ty narobił.
Ja?
A kto ja?
Przepraszam, może byłem troszeczkę za bardzo impulsywny.
Troszeczkę za bardzo impulsywny!
Źle cię potraktowałem, przepraszam, ale no to jest dla mnie no, niezręczna sytuacja, wiesz? No.
Jaka niezręczna, co ty nie chcesz mieć ze mną dzieci?
Przepraszam.
Dzieci, chodź ze mną, zróbmy dzieci, proszę.
Nie dotykaj mnie, jesteś psychicznie chora.
Tak, nie dotykaj mnie, widzisz, zobacz, jak ty mnie traktujesz, idź, idź stąd po prostu.
Jesteś psychicznie chora.
Ja jestem psychicznie chora, kto to mówi?
Jesteś nienormalna.
Kto to mówi?
Dobra, dam ci pół godziny, ochłoniesz.
Jakie pół godziny? Jakie pół godziny, kurwa? Jakie pół godziny? Ja tutaj mieszkam, jak ktoś ma się wyprowadzić, to ty!
Okej. Ty normalna.
Zobacz, jak kobiety traktujesz, zobacz, kurwa, jak kobiety traktujesz, zobacz, co ty robisz, co ty sobie wyobrażasz? Co ty myślisz? Nie, no właśnie, w ogóle nie myślisz, w ogóle nic.
Jesteś nienormalna. Ochłoń, jak ochłoniesz, to porozmawiamy, wrócę do ciebie. Za kilka minut ja muszę omówić coś z kamerzystą.
Tak ochłon, a ty przed chwilą kto był agresywny w stosunku do mnie? Kto był do mnie agresywny?
Ja muszę omówić coś z kamerzystą. Kamerzysta, chodź na słówko. Odejdź z tą kamerą, no odejdź stąd. Wypad. Odejdź, nie możesz, musisz wszystko nagrywać, łazić z tą kamerą, już mnie irytuje to. On mnie irytuje i ta kamera też mnie irytuje.
No muszę.
Co?
No co?
No co to?
Aha.
No co, masz ładną dziewczynę, która chce mieć z tobą dziecko, chce z tobą założyć rodzinę i uważam, że taki jest dobry pomysł.
Ładną dziewczynę. Aha, ładną dziewczynę.
No ładna, ładna dziewczyna z dobrego domu.
Ty się już naprawdę nic nie odzywaj, nie pogrążaj. Ja przyszedłem tutaj w sprawie takiej, żeby z tobą to jakkolwiek wyjaśnić. Żebyśmy sobie...
Ale co ty chcesz wyjaśnić?
Słuchaj, wyjaśnić chcę to, że po co to zrobiłeś, to jest pierwsza rzecz, a po drugie, jak ją stąd wyprowadzimy? Jak ty chcesz to zrobić?
Stary, ona będzie z tobą spać dzisiaj.
Co ty?
Ona tu zamieszka.
Jak spać? Jak zamieszka? Wy siebie słyszycie, co wy do mnie mówicie?
Ona dołącza do składu.
Ona nigdzie nie dołącza, ona nie będzie tutaj łazić mi, chodzić, płakać, jąkać.
Oficjalnie jako twoja dziewczyna.
Ona ma problemy, zaburzenia emocjonalne, ona nie wie, co się dzieje. Łazi, piszczy, krzyczy. Weźcie ją stąd, wywalcie, wywalamy ją, tak?
Ale ona jest twoją dziewczyną.
Nie.
Dobra, ja zaraz ją biorę, pakuję w karton i na Warszawę.
<laughs> W karton do Warszawy.
Ona nie jest z Warszawy.
A skąd?
Z Poznania.
No to karton.
Ale za daleko.
Co do...
Ona nie może takie wracać. No nie może wracać.
Jak nie może? Co ty pierdolisz?
No nie może wracać.
Jak nie może wracać?
No nie może wracać.
Ale dzisiaj wróci.
Musi przenocować dzisiaj. Nie ma połączeń.
No to niech przenocuje u ciebie w pokoju, na pewno nie w moim.
Nie, ale ona nie chce u mnie w pokoju nocować.
Dobra, posprzątała mi przynajmniej pokój, chociaż tyle tam dobrze z tego wyszło. Przynajmniej mi pokój posprzątała. Ja nie chcę jej tutaj w tym domu.
No dobrze, no to zjedzmy może obiad wspólny.
Bawcie się dobrze. Rodzinnie.
Robię to tylko ze względu na to, że nie chcę już wyjść na takiego totalnego chama i jak już się tak cieszy, to chociaż miło spędzimy czas. Ale ona ma dzisiaj zniknąć.
Myślisz, że powinniśmy tam wchodzić? A jak leży naga na łóżku i czeka na dredziarza?
Dobra, wejdźmy, co nam szkodzi. <laughs> To będzie dobry film.
Nie, to nie będzie dobry film, tylko to zdejmą nam film po prostu.
Dobra, tam cenzura się da.
No nie, wszystko okej. Jak tam? Już przebrałaś się, widzę.
Stwierdziłam, że się zmienię dla dredziastego.
Zmienisz się dla 20.
Chcę, żeby mnie kochał.
Aha, tylko tyle chcesz.
Tak, to tylko tyle. Zobacz, przebrałam się, wiesz, się będę naprawdę normalnie zachowywać, tylko po prostu mi strasznie na nim zależy.
Tak, zależy ci na nim.
Tak.
Tak, jeżeli mogę zapytać, byłaś kiedykolwiek u psychiatry?
Nie.
Nigdy? A myślałaś, żeby się wybrać?
Ty też sugerujesz, jaki nie, że mam problem, tak?
Nie, po prostu psychiatrzy, psycholodzy pomagają ludziom.
Nie.
I po prostu pomagają wyjść z problemu. Ja nie mówię, że jesteś chora. Ja po prostu chcę ci pomóc. I po prostu wydaje mi się, że po rozmowie z psychologiem mogłoby się twoje życie troszeczkę zmienić. W sensie może byś nabrała innego punktu widzenia.
Dobrze, dla dredziastego nawet mogę pójść się leczyć. Dla niego zrobię wszystko.
Prawda.
Aha, czyli pójdziesz się leczyć, tak?
Dla Dredziastego wszystko.
Okej.
Naprawdę mi na nim zależy, serio.
No dobra. Już uważasz, że jest z tobą lepiej, tak? Niż było wcześniej.
Tak.
To może po prostu zejdźmy, zjedzmy na spokojnie obiad i porozmawiamy jak cywilizowani ludzie. W sensie nie idź po prostu do niego, pogadaj z nim normalnie, tylko już się na niego nie rzucaj, bo mi też ciebie troszeczkę jest szkoda i ja widzę, że masz problem, duży problem sama ze sobą, więc po prostu chciałbym, żeby było dobrze między wami.
Dzięki, dzięki, serio.
Spoko.
Dziękuję.
Spoko. Nie ma nawet takiej opcji, żeby ktoś się zmienił w przeciągu 5 minut.
No nie, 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 ona udaje.
Ej, Jola, mogłabyś mi się zamienić miejscami, proszę?
Co ja mam zrobić?
No zamień się.
No zrób to dla mnie, przepraszam. Serio.
Przepraszam.
Na 10 sekund ci zaufałem. Nie można. Nie można.
No ja się trochę boję, co ona zrobi.
Po co? No boisz się, tak, boisz się, no.
Dredziasty, ja już ciebie nie chcę, serio. Ja się zmieniłam. Ja z tobą wiążę poważne plany, zależy mi na tobie.
Dobra, jedz, zjedz, chociaż się najesz przynajmniej, nie?
Smakuje ci? Tak, pyszne jest, serio. Wiesz, ja muszę dużo jeść, no bo dziecko.
Jakie dziecko? Znowu. Cały czas gadasz o tym dziecku. Czy ty naprawdę jesteś niewyżyta? Wiesz, o co mi chodzi?
A to ty się nie martwisz o nasze dziecko?
Czemu to robisz? Jakie dziecko?
No to, które mam w brzuchu, które mi zrobiłeś.
Ty szybki, szybki jesteś, Dredzik.
Jesteś nienormalna. To jest...
Aha, znowu ze mnie robisz nienormalną, tak? Serio?
Bo jesteś nienormalna.
A ja też tobie, wiesz co, Dredziarz, zaufałam.
Nie no, Drejerz, gratulacje, gratulacje.
Gratulacje, będziesz tatą.
Gratulacje, Dredzik,
Super tata.
Weź Jesteście
gratulacje.
Gratulacje, dredziarz.
Zadowolony jesteś?
okropni, naprawdę, jesteście ohydni.
Fajnie, fajnie było tam, się zapytałam?
Gdzie fajnie było, przepraszam bardzo.
Dobra, obiadu ty już na pewno nie.
Zjedz co masz zjeść, jemy, kończymy tą całą szopkę, ten cyrk, ja chcę...
No ja jem za dwoje właśnie.
Ty chyba już nie zjesz.
Ej, no co ty, czemu mi zabierasz jedzenie?
No bo jak się fajnie bawisz, no to ona ci następnym razem ugotuje.
Spineczko!
Chyba sobie żarty robicie teraz w tym momencie.
To jest gorące, Wiolka, nie dawaj tego świni.
Chyba sobie w tym momencie... Zabraliście mi jedzenie?
Nie, to Wiolka ci zabrała jedzenie, nie ja. Nie mów w liczbie mnogiej.
Ale...
Ja ci mojego nie oddam, ja muszę jeździć za dwoje, więc wiesz.
Zabrałeś komuś kiedykolwiek jedzenie ze stołu?
Bo już nie martwisz swoje dziecko.
Tak o, przyszedł buzi przed twarzy.
Co?
Już nie patrzę na nią, nie ingerujmy w nią. Typiara do mnie podeszła i zabrała mi jedzenie ze stołu.
Nie w nią, tylko twoją kobietę, która ma twoje dziecko w sobie.
Które... Dziecko? Ty naprawdę masz jakieś rozdwojenie jaźni. Wiolka, oddawaj mi to jedzenie, jestem głodny.
A ty rozstrojenia.
Chcę zjeść.
<laughs> Jakaś burda jest.
Jest burda, no żebyś wiedział, że jest, bo ta dziewczyna cały czas za mną chodzi i czegoś ode mnie chce.
Ja za tobą chodzę!
Cały czas za mną łazi.
Ja za tobą chodzę! Wszystko ja! A ty swoje własne dziecko chcesz zostawić!
Jakie dziecko? Ty masz takie, uroiłaś sobie jakąś fazę, łazisz...
Ja sobie
Łazisz za mną i mnie męczysz.
Ciekawe.
Dobra, zaraz ją pakujemy i wyprowadzamy ją stąd jak najszybciej.
Nie, masz płacić alimenty na swoje dziecko, rozumiesz?
Jakie dziecko? Chodź, porozmawiamy, musimy pogadać.
Jakoś mi się już nie chce z tobą rozmawiać. Już zobacz, co ty robisz, zobacz, co ty robisz.
Nie chcesz ze mną rozmawiać? Ja też z tobą nie chcę.
Ale co?
Nie chcę z tobą rozmawiać.
Nienormalny, nienormalny jakiś.
Alimenty?
Otwieraj mi te drzwi.
Alimenty? Słyszysz, co ta dziewczyna mówi do mnie?
Ale jakie alimenty?
No jakie alimenty? No właśnie, to ja się pytam, jakie alimenty.
Robiłeś coś z nią? Robiłeś z nią coś.
Nic nie robiłem, co ty jesteś niepoważny jakiś? Nie rozśmieszaj mnie, człowieku. Kogo to jest wina? Kogo to jest wina, się pytam. Moja wina czy twoja wina? Kto ją tutaj przyprowadził? No pytam się.
Jak już to jest czyjaś wina twoja, a nie jego. Zobacz, zrobisz sobie dziecko, a później chcesz zostawić kobietę z dzieckiem. Co ty robisz, człowieku? Weź się czasami zastanów.
Zadowolony jesteś z siebie? Pytam się, czy jesteś z siebie zadowolony. Cieszysz się? Bawi cię coś? Ona jest chora na głowę. Nic nikomu nie zrobiłem. Łazi, męczy mnie. Musimy ją stąd wyprowadzić jak najszybciej. I ty mi w tym pomożesz.
Ja nie pomogę ci.
No i jak? I od razu mówisz, że nie.
Ja ci w tym nie pomogę. Bo ci w tym nie pomogę. Słyszysz, dziewczyna jest w ciąży, nie możesz się stresować.
Ona nie jest w ciąży, ty w to wierzysz? No chyba nie rozśmieszaj mnie. Wierzysz w takie rzeczy? W ogóle słyszysz, co ona mówi? Takie głupoty. Ile ty masz lat? No ile ty masz lat, się pytam. Ja ją zaraz wypuszczę i trzeba ją stąd wywalić z tego domu jak najszybciej.
Tą matkę chcesz z domu wyrzucić? Co ty sobie wyobrażasz w ogóle? Ty jesteś nienormalny, co ty zrobisz? To jest agresywne! Au! Jezus Maria, Boże! Co ty robisz, człowieku? Co ty? Boże, ty jesteś nienormalny! Jesteś samotną matkę, tak...
Spokój się.
Ludzie pomogą! Ty samotną matkę z domu wyrzucić, co ty robisz? Pomocy, ratunku! On chce samotną matkę z domu wyrzucić! Co ty robisz? Ja już nie mogę! On chce ratunku, ludzie, pomocy! On chce samotną matkę wyrzucić! Zostaw mnie, Jezu, ratunku! Pomocy! Co ty robisz?
To był jej but, nie? To był jej but. Gdzie są klucze? No idź po klucze! No chociaż mi pomóż w tej jednej rzeczy! No gdzie są klucze? No nie pomagasz nic, łazisz z kamerą? Chociaż do tego się dzisiaj przydałeś. No psycholga, wariatka, no. Zadowolony jesteś z siebie? Nie ukrywam, film jest dobry, ale zobacz jakim kosztem. Wy jesteście naprawdę wszyscy chorzy w tym domu. Wy jesteście chorzy. Zadowolony jesteś z siebie? To jest twoja wina. Ja nie wiem, co tu się dzieje, stary. To przeszło ludzkie pojęcie. On taki zbity... <laughs> Zbity pies. Straszne to jest. Mi jest jej szkoda. Dobra! Kamerzysta, przejdzie jej, chodź. Przejdzie jej. Ono to na chwilę pokrzyczy, za 5 minut sprawdzę, czy jeszcze tam stoi. Jak będzie tam stała, no to będziemy musieli, nie wiem, zadzwonić po jakieś służby, czy po kogoś. Po ochronę. Najlepiej jakbyśmy po... <laughs> Normalne. Najlepiej jakbyśmy po ochronę zadzwonili.